Światło. Akcja.
Cześć! Witamy Was w pierwszym odcinku.
Czekaj, za mocno się wczułeś. Dwusetny odcinek poprowadzą dla Was Bartek
oraz Hania. Jak jubileusz, to i powrót do korzeni, a w tym przypadku bardziej do scenografii, która towarzyszyła kurierowi podczas pierwszych wydań.
Wiele się zmieniło, ale nie to, że przygotowujemy dla Was najlepsze treści ze studenckiego świata. Co tym razem?
W materiałach postaramy się odpowiedzieć na pytania.
Jak radzić sobie z depresją?
Czym jest fotografia dla Mateusza Sobierajskiego?
Jakie były początki Kuriera Akademickiego?
Oraz co to jest belka, biała i setka?
Zapraszamy! Marzenia o wielkiej karierze dziennikarskiej zaczynają się właśnie tutaj, w Kurierze Akademickim.
O tym, jak wyglądała działalność redakcji kiedyś i jakimi osiągnięciami mogą pochwalić się byli kurierowicze, w materiale Katarzyny i Weroniki.
Witamy w Kurierze Akademickim. Jest to program przygotowywany niemal w pełni przez studentów dla studentów.
Tymi słowami dwanaście lat temu Małgorzata Mielcarek rozpoczęła pierwszy w historii odcinek Kuriera Akademickiego. Wtedy dziennikarka telewizji studenckiej, dziś reporterka T V N dwadzieścia cztery.
Ja na przykład strasznie nie lubię oglądać tych takich pierwszych, pierwszych odcinków. No byliśmy strasznie sztywni i to było coś, do czego wolę nie wracać, a bardzo lubicie nam to przypominać, jak to wyglądało na samym, samym początku. No, na pewno wiem, że można było to zrobić lepiej, ale też z drugiej strony cieszę się, że widzę, że zrobiłam jakiś progres.
Jednak postęp nie jest możliwy bez popełniania błędów.
Je, je, je.
Byłam na, w Krzesinach, w bazie lotniczej i e, pamiętam, że tam były ćwiczenia z katapultacji. Jeżeli e, pilot chciał się katapultować, to, to mógł tak jakby wyskoczyć z tego samolotu. Tylko że ja pomyliłam się i powiedziałam:
Spróbować własnych sił w szkoleniu z kapitulacji.
Nikt się nie zorientował.
Wpadek w całej historii Kuriera było jednak znacznie więcej.
Mam przyjemność...
Kindernalia to!
Aby, karna... Aby karnawał...
W rezerwacie...
Choć dziś prowadzących najczęściej możecie zobaczyć w terenie, a montujących dziennikarzy w redakcyjnym pokoju sto pięćdziesiąt siedem, to kiedyś wszystko odbywało się w studiu telewizyjnym.
Światło! Światło!
Ustawialiśmy studio całkowicie samodzielnie i sami je realizowaliśmy i później to sami montowaliśmy. Ta surówka była tak ciężka, bo realizowaliśmy to różnymi kamerami, że mogliśmy to montować tylko i wyłącznie w studiu telewizyjnym, więc niekiedy mieliśmy wrażenie, że tam mieszkamy.
Obsługa sprzętu, występy przed kamerami i montaż materiału to jedne z wielu rzeczy, których można nauczyć się w Kurierze. Ale w tym wszystkim najważniejsze jest coś innego.
Z Kuriera wyniosłem pasję, którą udaje mi się realizować do dzisiaj. Także naprawdę świetna sprawa i polecam każdemu, bo myślę, że to była taka przepustka już do, do tej mojej dzisiejszej pracy zawodowej.
Żeby jednak otrzymać taką przepustkę, w pierwszej kolejności trzeba było przejść rekrutację. Początkowo przeprowadzali je wykładowcy, z czasem jednak to studenci przejęli pałeczkę.
Oni później już sami przeprowadzali te castingi, wymyślając różnego rodzaju ćwiczenia, zadania.
Spod skrzydeł Kuriera wychodzą nie tylko operatorzy czy dziennikarze. Pierwsze kroki w naszej redakcji stawiał również twórca serii Kryminatorium Marcin Myszka.
No i podstawy przed kamerą, podstawy pracy z mikrofonem, rozmowy z ludźmi, na pewno to, to było ważne w późniejszej działalności. Nie wiem, czy powinienem się do tego przyznawać, ale pierwsze materiały, które realizowałem na YouTubie, były nagrywane na kurierowym sprzęcie.
dwanaście lat temu, jak i dzisiaj, Kurier Akademicki pozostaje kuźnią dziennikarskich talentów na akademickim podwórku. W końcu jest to program dla studentów, robiony przez studentów.
W każdym odcinku my, prowadzący, zapowiadamy Wam kolejne materiały naszych zdolnych dziennikarzy.
Ale czy zastanawialiście się kiedyś, czym właściwie jest materiał dziennikarski i jak wygląda jego tworzenie od kuchni?
Za kulisy powstawania naszej pracy zabierze Was teraz Paweł, który postanowił podzielić się tą tajemnicą.
Jak właśnie usłyszeliście, nadszedł czas, aby opowiedzieć trochę o naszej dziennikarskiej pracy. Zacznijmy więc od początku.
Jak przygotować dobry materiał? Nie ma na to jednej receptury. Jest to nierzadko długi i żmudny proces. Jednak jak już wpadnie się na ten jeden pomysł, od razu wiadomo, że to jest właśnie to. Następnym krokiem jest odpowiednie przygotowanie. Mikrofon, kamera, czy chociażby statyw do kamery. Gdy mamy już cały ekwipunek, czas wyruszyć w naszą dziennikarską drogę. Będąc w terenie, ciężko przewidzieć, co się może przytrafić. Czasami można się trochę powyginać, a innym razem zmarznąć. Czego się jednak nie robi dla tej jednej dobrej setki. Czym jest setka, żadnemu studentowi tłumaczyć raczej nie trzeba, ale z kronikarskiego obowiązku przypomnimy, że jest to oczywiście krótka rozmowa przed kamerą.
Proszę mój lepszy profil.
A teraz, jak wróciliśmy już z naszego materiału, nadszedł czas na nagranie offa, czyli głosu, który za moment usłyszycie.
A gdy wszystkie elementy zostały zebrane, nadszedł czas na poskładanie ich w jedną całość w trakcie montażu. A tam wszystko już idzie łatwo i przyjemnie.
No działaj!
Zazwyczaj.
Jak zatem widać, tworzenie takiego materiału nie zawsze jest usłane różami. Jednak za każdym razem jest to pouczająca przygoda, zarówno dla nas, dziennikarzy, jak i również oczywiście dla widzów. A teraz, skoro już mniej więcej wiemy, czym jest taki materiał, zapraszam do dalszego oglądania Kuriera Akademickiego. A za możliwość pokazania takiego elementarza dziękuję Wam Paweł Głuszyński.
Nie jest tajemnicą, że rynek pracy opiewa wielu studentów.
W obecnej rzeczywistości już nie tylko zaoczni żacy podejmują działania w niepełnym wymiarze godzin, a nawet na pełen etat.
Czy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jest to tylko wybór, a może konieczność do przetrwania?
O tym w materiale Jonasza.
Abonent chwilowo niedostępny.
Z takimi odpowiedziami mierzy się Mateusz w ciągu ostatnich tygodni. Z początkiem roku nie została przedłużona z nim umowa i teraz, pomimo dziennego studiowania psychologii, poszukuje pracy.
Ciężko być cały czas na garnuszku rodziców, skoro już lada chwila te studia się kończą i, i myślę, że no bez wypracowania jakichś tam chociażby tego pół etatu no, no nie byłoby możliwe normalne funkcjonowanie.
Jak podaje Polski Instytut Ekonomiczny, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w Polsce pracowało dwadzieścia siedem procent studentów na poziomie licencjatu i trzydzieści dziewięć procent na poziomie studiów magisterskich. Postanowiliśmy sprawdzić, jak te dane mają się do poznańskich studentów.
Czy jesteś studentem pracującym?
Jeszcze jak?
Jestem. Nie, nie pracuję. Jestem rozpieszczona. Nie. No nie.
Tak.
Nie, nie jestem.
Na dzień dzisiejszy nie pracuję.
Tak, pracuję w radiu.
W przypadku Mateusza chęć podjęcia pracy nie jest jednak równoznaczna z pracowaniem.
Określenie się jako student stacjonarny już w oczach pracodawcy jest czymś, co może zdyskwalifikować.
A o funkcjonowaniu w przypadku podjęcia się bezpłatnych staży Mateusz mówi tak.
Koszty tego stażu, które no nie są małe, więc ym, na studiach dziennych nie wiem, nie wiem jak ludzie to robią.
Alternatywą wydają się być praktyki.
Właśnie w tych działach H R personalnych, natomiast jest tego bardzo mało.
W obliczu takich wyzwań zadać sobie można pytanie, czy praca na studiach dziennych jest w ogóle możliwa?
Jak obserwuję, to rzeczywiście, zwłaszcza na naszym wydziale, tak, gdzie mamy dużo kierunków praktycznych, no większość studentów studiów magisterskich ma pracę.
Gdzie w takim razie tej pracy szukać?
Znajomi, to jest baza,
w której wieści roznoszą się najszybciej. Nasza rozmówczyni zwraca też uwagę na portale ogłoszeniowe, biuro karier, tablice informacyjne na uczelniach, a także zgłoszenie się jako osoby poszukujące pracy w Urzędzie Pracy. Kolejnym krokiem, gdy znajdziemy interesującą nas ofertę, jest przesłanie C V.
W którym nie tylko jest informacja, że studiujemy, ale też jest informacja o tym, co w międzyczasie się też z nami działo, bo poza pracą są jeszcze przecież inne formy aktywności, które na pewno będą na nasz plus.
A kiedy student dzienny poszukuje po prostu pracy dorywczej, jest parę zajęć, w których ogłoszeń nie brakuje.
Telemarketer, opiekunka dla dzieci, osoba udzielająca korepetycji.
Znaleźliśmy pracę i podpisujemy umowę. Pozostaje jeszcze odwieczny konflikt.
Między studentami i pracownikami, prawda, no wykładowcami, Właśnie o to, czy student dzienny powinien pracować, może pracować.
Profesor Osowski zwraca jednak uwagę, że czasy niepracujących studentów stacjonarnych odeszły do lamusa i spory udział w tym wątku ma intensyfikująca się praca zdalna.
Staramy się, nie zawsze to jest można, tak stworzyć plan zajęć, żeby nie było pięć dni zajęć, ale żeby były też takie dni, gdzie studenci będą mogli sobie to zaplanować na działalność zawodową.
W rozmowach ze studentami pracującymi przeważa opinia, że praca jest elementem wzbogacającym życie dwuznacznie, bo nie dość, że zbieramy oszczędności, to jeszcze nabieramy doświadczenia w goniącym nas dorosłym życiu. Wobec tego wszystkim poszukującym pracy życzymy takich telefonów.
To już dwadzieścia dwa lata, odkąd Ogólnopolski Dzień Walki z Depresją został ustanowiony przez ówczesnego ministra zdrowia.
Choć ludzi świadomych zagrożenia z roku na rok przybywa, niepokojące statystyki wyraźnie wskazują, że liczba chorych na depresję w Polsce nie maleje.
Jakie są objawy tej choroby, gdzie można szukać pomocy i jak wyjść zwycięsko z walki z depresją, tego wszystkiego dowiecie się z materiału Oli, Patrycji i Dominika.
Depresja to jedna z najpoważniejszych chorób współczesnej cywilizacji. Jest cichym zabójcą, który niepostrzeżenie atakuje osoby w różnym wieku. Nie da się jednak ukryć, że najczęściej jej ofiarami padają młodzi ludzie. Swoją historię zgodziła się opowiedzieć nam Matylda.
Nie było jakiegoś takiego zdarzenia, tylko tak jak mówię, że to był powolny proces, w którym wszystko się rozwijało. Po prostu zawsze byłam takim energicznym dzieckiem i zawsze na wszystko miałam ochotę i miałam mega dużo zainteresowań. I w pewnym momencie po prostu nic mi już nie sprawiało przyjemności.
Walka z depresją nie należy do najłatwiejszych.
To był taki moment w życiu, kiedy na przykład nie miałam jakiegoś przyjaciela, przyjaciółki, żeby porozmawiać. No i byłam z tym sama. I taki pierwszy, powiedzmy, krok w stronę tego, żeby było lepiej, to było umówienie się na spotkanie ze szkolną panią psycholog.
Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza oferuje pomoc dla cierpiących na tą chorobę.
Społeczność akademicka może korzystać z konsultacji i rozmów z terapeutami. Są wyznaczone dyżury telefoniczne i można z tych dyżurów telefonicznych skorzystać.
W rozumieniu problemu z depresją ważna jest świadomość. Część społeczeństwa lekceważy tę sprawę lub nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, że są chorzy.
Większa akceptacja możliwości przyjęcia pomocy psychologicznej czy farmakologicznej nawet wśród ludzi młodych jest zauważalna, prawda?
Depresja może więc tak naprawdę dotknąć każdego z nas. Szacuje się, że w Polsce choruje na nią około miliona ludzi. Nieleczona może stać się przyczyną ciężkich zaburzeń psychicznych i somatycznych, a nawet prób samobójczych.
Odkąd powstała fotografia, towarzyszy ona człowiekowi w większości jego podróży.
Tak jest i w przypadku bohatera naszego kolejnego materiału, Mateusza Sobierajskiego, fotografa i podróżnika.
Mateusz Sobierajski. Jeszcze parę lat temu był studentem Uniwersytetu Ekonomicznego i pracownikiem banku. Wiódł po prostu normalne życie, które z czasem postanowił zmienić. Jako że od młodości miał zapał do fotografii oraz czuł chęć do pójścia w nieznane, postanowił zwiedzać świat.
Zadałem sobie pytanie, co ja chciałbym robić i, i co ja lubię robić. Mówię, kurczę, ja lubię tą fotografię i może zacznę w tym, w tym iść. I wtedy też pojawiły się myśli o podróżach.
Podczas prelekcji w Łazędze Poznańskiej Mateusz opowiedział o swojej czteromiesięcznej podróży po Ameryce Południowej. Odwiedził Brazylię, Argentynę, Urugwaj, Peru i Ekwador. Mogłoby się wydawać, że tak długa i intensywna podróż wymaga skomplikowanego planowania. Nie było tak w przypadku Mateusza, który do Brazylii wyleciał bez żadnego konkretnego planu na podróż.
Nie lubię planować, bo wtedy tak naprawdę pojawia się stres związany z tym, czy coś dam radę zrobić, albo czy czuję się, żeby to zrobić. Kiedy się nie planuje, daję się ponieść bardziej temu, jak się czuję, co jest możliwe, um, co mnie fascynuje.
Historie takie jak Mateusza mogą być inspiracją dla wielu osób do odkrywania świata i podróżowania. Po prelekcji uczestnicy podzielili się z nami swoimi wrażeniami.
Naprawdę było bardzo sympatycznie, bardzo no, inne rzeczy, inny, inny świat.
Jest to bardzo ciekawe. Każdy ma inne odczucie, każdy szuka czegoś innego i każdy w podróży może coś innego znaleźć dla siebie.
Chociaż Amerykę Południową i Polskę dzieli tysiące kilometrów, to nawet tam można znaleźć otwartych i uśmiechniętych ludzi. Poznawanie różnych kultur otworzyło Mateusza na nowe kontakty i doświadczenia, które zostaną z nim do końca życia.
Czasami mam wrażenie, że świat staje się ponownie nudny, ale wiem, że zaraz na nowo się nim podekscytuję i, i na nowo zakocham w życiu jako takim.
Zwiedzać świat można podczas krótszych wyjazdów niż podróże Mateusza. Wakacje, święta czy ferie zimowe to świetna okazja na krótki wypad. W podróżach małych i dużych każdy może znaleźć coś dla siebie. To od nas zależy, jaki będzie cel naszej następnej wycieczki.
Tak kończymy to wydanie, jak i drugą setkę naszych odcinków. To był dla nas zaszczyt poprowadzić dla Was jubileuszowe dzieło.
Możecie być pewni, że kolejne sto będzie jeszcze lepsze.
Nasze sociale już świętują i przygotowały dla Was coś specjalnego.
Wpadajcie na naszego Facebooka oraz Instagrama.
My tymczasem żegnamy się z Wami.
Cześć!
Cześć! Jest.
No, stary, brawo.
Mua. Mua.
To było wspaniałe.